Na prawo! Chodź! Pododdziały, baczność! Pododdziały, bocznij!
Szanowni goście, tu pragnę szczególnie powitać przedstawicieli wojska oraz zaprzyjaźnionych z nami szwoleżerów drugiego Pułku Rokitańskiego, którzy od wielu lat kultywują tradycję najbardziej zasłużonej dla wielowiekowego rozwoju państwa jazdy polskiej. Witam też serdecznie grupę rekonstrukcyjną Piłsudczyków, którzy w swym edukacyjnym trudzie pozwalają coraz to młodszym pokoleniom przybliżać cud zmartwychwstania naszej Rzeczpospolitej po latach zaborów. Wydarzenia sprzed dziewięćdziesięciu pięciu lat były powodem zapełnienia się całej przestrzeni tego rynku tłumem mieszkańców naszego miasta. To, co wtedy się działo, można rozpatrywać w kategoriach historycznego cudu.
To właśnie wtedy zmaterializowały się pragnienia i oczekiwania naszych rodaków. Kaszubi i cały naród polski chwalił te dni, bo oto odzyskaliśmy tak potrzebne i ukochane ziemie, które otworzyły wreszcie dostęp do morza. Dzisiaj dane nam jest patrzeć dumnie w oczy naszych żołnierzy. Dane nam jest się cieszyć ciepłem ojczystych pieleszy, bo chociaż dziewięćdziesiąt pięć lat temu nasi wyzwoliciele trafili tu do nas w srogiej zimie, to serca naszych mieszkańców biły do nich równie gorąco, tak jak nasze dzisiaj, patrząc na was. Dziękuję bardzo.
Bardzo chciałbym też jeszcze raz e, przywitać wojsko. Jestem z moimi dziećmi od samego początku, gdy pułk szwoleżerów przyjeżdża do nas na rynek, przedstawia nam rekonstrukcję, rekonstrukcję tamtych wydarzeń. Ksiądz prałat dzisiaj na mszy świętej o dwunastej trzydzieści przedstawił nam zarys historyczny, jak w tamtych czasach ludność Kościerzyny, nasi mieszkańcy z tamtego okresu po latach oczekiwań witali wojsko, które tu na tym rynku oznajmiało nam przystąpienie czy powrót tych ziem do Polski, abyśmy wspólnie dążyli do lepszych czasów, żeby nasze dzieci w obecnych czasach miały tu u nas na miejscu pracę, żeby tu miały mieszkania i tu znalazły sobie dom na kolejne lata życia. I tego chciałbym, abyśmy razem dokonali, razem tego pilnowali, razem ćwiczyli nas wspólny, lokalny patriotyzm, tak jak wtedy tamci mieszkańcy tamtych czasów cieszyli się tym, że wróciliśmy do Polski, tak my teraz dbajmy o to naszą wspólną Polskę, naszą wspólną lokalną rzeczywistość na Kaszubach. Jeszcze raz życzę wszystkim wszystkiego dobrego, a wojsku dziękuję za przybliżenie nam tamtych dni.
Pozdrawiam wszystkich żołnierzy i piłsudczyków, szwoleżerów i tych młodych ludzi z Elbląga. Kościerzyna, miasto ze swoją piękną historią. Osiem wieków parafii, a sześć wieków miasta. Dzisiaj patrzymy wstecz, ale tylko po to, aby budować przyszłość. Na pięknej historii, na bohaterach tej ziemi, na tych, którzy umiłowali tę kaszubską ziemię, chcemy pokazywać sobie I wszystkim innym, szczególnie młodemu pokoleniu, jaką drogą powinni iść, żeby nie zostały zaprzepaszczone te wartości, które były wywalczone słowem, ale także walką. Dlatego warto pamiętać, że po latach zniewolenia zajaśniała jutrzenka wolności. Pytamy jednak dzisiaj, czy ona jest ciągle jasna i właściwa? Czy może dzisiaj w tej naszej rzeczywistości trzeciego tysiąclecia nie potrafimy poradzić sobie z trudnym darem wolności? Zamieniamy, zamieniamy go na chwilę w swawolę, a potem pójdzie to w niewolę. To tylko pytania, nie proroctwa. To tylko może pobieżne i na odległość ostrzeżenie, abyśmy mieli oczy i uszy otwarte i dbali o tę naszą małą ojczyznę. Dziękuję.
To Hieronim Derdowski słowami: nie ma Kaszubów bez Polonii, a Kaszubów bez Polszczy. Ten wieszcz, ten poeta kaszubski marzył o dniach już w dziewiętnastym wieku. Marzył o tym, żeby naród i tożsamość narodowa nasza była, wywodziła się i łączyła z Polską. Trzeba przypomnieć też o języku kaszubskim, a zawdzięczamy to znowu następnemu badaczowi języka kaszubskiego, Longowiuszowi, który to już w osiemnastym wieku spisywał powiedzenia, słowa i to właśnie Longowiuszowi powinniśmy zawdzięczać to, że dzisiaj język kaszubski jest oficjalnym językiem i możemy spokojnie, bez ukrywania jego używać. Gdyby nie było tych czasów dzisiaj, zapewne te rejony byłyby zniemczone bez reszty. Język Kaszubski nie byłby tak oficjalnie używany jak obecnie. Proszę kapitana Związku Piłsud- majora Związku Piłsudczyków Andrzejewskiego o odczytanie stosownej uchwały.
Uchwała numer zero cztery zero jeden dwa tysiące piętnaście z dnia trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Zarząd Krajowy Związku Piłsudczyków Rzeczpospolitej Polskiej za wybitne zasługi w krzewieniu idei i czynów marszałka Józefa Piłsudskiego nadaje Złoty Krzyż Związku Piłsudczyków Rzeczpospolitej Polskiej burmistrzowi miasta Kościerzyna panu Michałowi Majewskiemu, panu Piotrowi Kwidzińskiemu. Podpisał prezes Zarządu Krajowego Związku Piłsudczyków Rzeczpospolitej, generał dywizji Związku Piłsudczyków Rzeczpospolitej Stanisław Władysław Śliwa.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi przeczytanie krótkiego apelu e, skierowanego do bohaterów tamtych czasów. Wzywam bohaterów, którzy przeciwstawili się agresji i walczyli o przyłączenie Pomorza i Kościerzyny do macierzy. Wołam do was, Antoni Abrahamie, Tomaszu Rogalo, księże Bronisławie Kownacki, burmistrzu Klemensie Ostoi-Olniski, starosto Ignacy Melinie, doktorze Aleksandrze Majkowski, doktorze Janie Pelowski, Chrystianie Ignacy Jereczku, Aleksandrze Wysocki, Teofilu Kopecki, Franciszku Piechowski, Janie Toczku, Józefie Toczku, Janie Gloku, Józefie Kostko, Józefie Sprando. Wołam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów pierwszej wojny światowej, bohaterów, którzy do końca zostali wierni idei wolności i niepodległości. Do wam, do was wołam, którzy złożyliście największą ofiarę w obronie miasta Kościerzyny. Niech pamięć o was trwa. Nigdy więcej wojny.
Chwała bohaterom.
Baczność! Do defilady! W ugrupowanie marszowe! Kierunek w prawo! Maszerować! Pododdziały spocznij!
Wkrótce przewidujemy wspólne wykonanie zdjęcia, dlatego proszę.
Inny sposób pokazania historii, bardzo żywy, bardzo dynamiczny i też aktywny. To pokazywanie historii nie tylko poprzez wiedzę, którą zdobywamy w książkach, na lekcjach historii, ale również bierzemy w tym czynny udział. Widzimy, jak wyglądała polska konnica, jak wyglądała polska jazda, w co była uzbrojona. I w naszym odczuciu robimy to już dziewiąty rok. Stowarzyszenie Szwadron Kawalerii istnieje dziewięć lat. Uważamy, że jest to świetny sposób na kultywowanie tradycji kawaleryjskiej, ale również na utrzymywanie patriotyzmu i pobudzanie tego patriotyzmu wśród polskiego społeczeństwa.
No, takie wydarzenia są upamiętnieniem tego, co się działo e, wiele lat temu. Musimy o tym pamiętać, bo e, właśnie to historia buduje nasze człowieczeństwo e, oraz naszą osobowość. Gdy będziemy pamiętać o historii, będziemy mogli zacząć budować przyszłość.
Kwiatki składamy pod pomnikiem Chrystusa Króla. Nie, tutaj jeszcze inne delegacje w innych miejscach. Tu Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie pod pomnikiem Majkowskiego.
Dzień dobry Państwu.
I jeszcze tutaj kolejną delegację, proszę, składają.
Dokładnie dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku utworzono Front Pomorski.
Przed ułana polskiego skłoń się majestatem. Gdzie czwartego okopu szarzeją się smugi, dojdź po trupach święconych polskiej krwi szkarłatem. Sześciu doszło. Ułanów polskich, szwadron drugi.
Ranek tego dnia zapowiadał piękny, czerwcowy dzień. To niedzielne przedpołudnie było jak na tę porę roku niezwykle ciepłe. Już z samego rana oddziały legionowej piechoty poderwane zostały do ataku na odległe o jakieś osiemset kroków okopy rosyjskie. Niestety jeszcze przed godziną dziesiątą natarcie polskie załamało się, a atakujące bataliony zaległy w skoncentrowanym ogniu artylerii i karabinów maszynowych na przedpolu rosyjskich pozycji. Stało się jasne, że te trudno dostępne pozycje dobrze ukrytej piechoty wroga, wyposażonej w C K M-y i wspomaganej przez celnie bijącą artylerię, są nie do zdobycia atakiem na wprost, bez wielkich strat. Chwilę później rotmistrz, dobywając szabli, rzucił kolejny rozkaz. Drugi szwadron za mną, trzeci stać, rezerwa. Szwadron trzeci skręcił jeszcze bardziej w prawo i zgodnie z rozkazem zatrzymał się, podczas gdy drugi szwadron, z rotmistrzem Wąsowiczem na czele, ruszył w górę zbocza. Na wysokości pierwszego wiatraka samotny szwadron przeszedł kłusem przez linię zaskoczonej tym manewrem polskiej piechoty. Jak się dopiero po akcji okazało, piechota, która zgodnie z rozkazem kapitana Wagasza pójść miała do ataku w ślad za ułanami, o niczym nie wiedziała. Oficer ordynansowy, podporucznik Wesołowski, wysłany ze sztabu brygady z rozkazem dla pułkownika Zielińskiego, nie zdając sobie sprawy z jego wagi, poszedł na piechotę do miejsca postoju jego sztabu i nie dotarł na czas. Z tego to powodu drugi szwadron ułanów, nieświadomy sytuacji, znalazł się sam na wzgórzu i samotnie zaatakował pozycję wroga. Po wspięciu się po trawiastym stoku na lekko wznoszący się skłon wzgórza dwieście pięćdziesiąt pięć, szwadron drugi ruszył w kierunku znacznie jeszcze oddalonego wierzchołka wzgórza, na którego zboczu leżała wieś Rokitna. Padł ostatni już rozkaz rotmistrza. Szable w dłoń! Do szarży marsz, marsz! I w chwilę potem rotmistrz Dunin-Wąsowicz galopem ruszył w kierunku pierwszych, wyłaniających się z oddali okopów rosyjskich, odsadzając się na swej lasowej węgierskiej klaczy chochli dość znacznie od reszty szwadronu. Ułani ze wzniesionymi szablami popędzili za rotmistrzem, szybko go doganiając, i wkrótce cały szwadron ławą dotarł do pierwszych wrogich pozycji. Po chwilowym zaskoczeniu Rosjanie otworzyli ogień. Z okopów strzelały mosiny piechoty, z wierzchołka wzgórza karabiny maszynowe, a zza wzgórza ukryte tam armaty.
Ogień wroga był w tej fazie ataku jednak bardzo chaotyczny i niecelny, z powodu ogromnego zaskoczenia wywołanego tym nieprawdopodobnym atakiem. Z rewolwerem w ręku zerwał się, strzelił kilkakrotnie wzdłuż okopu, ale wnet się zachwiał. Słaniając się, przeszedł kilkanaście kroków i upadł. Krew musiała gwałtownie uchodzić. Osłabł i usnął na wieki. Pod Rokitną ułani polegli w bohaterskim boju. Dwie dekady później major Henryk Dobrzański, pseudonim Hubal, rzucił serce za przeszkodę. Mimo upływu czasu i zmieniającej się historii, kawaleria konna przetrwała i trwać będzie zawsze, póki Polska nie zginęła.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za to, że byliście z nami. Jak co roku życzymy Państwu wszystkiego dobrego, miłej niedzieli. Do widzenia Państwu.
Proszę jeszcze pod zdjęciem podpisać, że pogoda...
To jest wspaniałe i cudowne, dlatego ja na pana ręce składam podziękowanie od nas wszystkich. To jest taki drobny upominek, w którym jest bardzo ważny y, akcent. Tam są karty osoby chorej na padaczkę. My bardzo prosimy, takie małe jak bankomatowe, na pewno macie osoby chore na padaczkę, może ktoś się odezwie, może ktoś się zgodzi, zgłosi, a to są takie karty, które zawierają informacje, do kogo ma się zgłosić ktoś, kto znajdzie taką osobę w potrzebie. Oczywiście na ręce pana najważniejszej osoby dzięk podziękowanie.
Nie, no wy,
I na ręce y, tu nie wiem, starosta? Nie, nie, to jest Opiekun Nie, nie, ale my
jesteście tak dzielni.
Starają się, starają się.
chwileczkę. Jeszcze jest starosta i yy, do gminy przekażemy, ale przekażemy, daję na pana ręce.
Pani starosta ma dzisiaj jeszcze... Dobrze, dobrze.
A tutaj podziękowania. Tutaj mówię, koleżanka rozdaje gadżety, a tu na, na ręce pana dajemy podziękowania od nas za to, żeście nam wyszli naprzeciw. Myślę, że bardzo ważne, ponieważ muszę wam powiedzieć, jestem niedobra i wredna, ale w Tczewie nas nie przyjęli.
Dziękuję.
Nie było prezydenta, nie było nikogo, kto by nas chociaż pomachał nam z okna, ale za to przyjęli nas fantastycznie w, Staro, w Starogardzie. Prezydent nas witał w naszej koszulce, mam nadzieję, może i pan założy jedną koszulkę.
Tam pani rozdaje ona.
Także, ale ja pozwolę sobie, trzymaj to Mikołaj, yy, panu założyć, jako
Tak.
Dwa, ra, dwa, dwa razy X L.
właśnie, oczywiście, bo to są specjalne.
Na, na ciuchy, na ciuchy.
Wszystkim tym burmistrzom, tym prezydentom, którzy są z nami zaprzyjaźnieni, pozwalam sobie ubrać ich w naszą koszulkę.
Zobaczyć, pokazać.
Tak, zobaczyć. Wszyscy się śmieją, że w pantofelkach i w naszej koszulce. Ja powiedziałam, to jest sztuka. Przepraszam, mam okazję przytulić burmistrza. No. To jest prawdziwy burmistrz, który jest otwarty na problemy osób chorych na padaczkę. Także macie na pewno wśród tutaj w swoim społeczeństwie jeden procent mieszkańców. Ile ma mieszkańców Kościerzyna?
Teraz stańcie Państwo jeszcze raz razem, tak?
Około
Żeby było...
No to dwieście osób to jest bardzo dużo.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy tysiące.
Do mnie.
Trzeba po prostu sobie pomagać.
To jest mój syn, to jest najważniejsza osoba, która mi towarzyszyła. Ale chodźcie dziewczyny, Justyna i, yy, Irenka. Chodźcie.
Uwaga!
Że bardzo, bardzo.
Zapraszamy zawsze. I...
Yy, ja mam nadzieję, że nie jesteśmy tu pierwszy raz. Na
E,
A, a, la, a, la, a, a latem,
pewno nie ostatni.
pani nie chce się przyznać, ale
a, ale latem, latem jak u nas słońce świeci i nad jeziora się przejdzie i po naszych wzgórzach, to jest naprawdę super.
Yy, naprawdę możemy zrobić fajne imprezy, także rano mogę.
To jest, to jest naprawdę teren jest super.
stowarzyszenie dysponuje dmuchańcami i zabawami plenerowymi także na nasze imprezy typu czy Dzień Dziecka, czy Noc Świętojańska.
Także jeszcze nie sprzedaliśmy Dnia Dziecka, także możemy sprzedać do was. Tutaj zrobimy imprezę.